U nos w Tatrach żyje się prawdziwie po nasemu, bez pośpiechu. W Sendej mamy blisko. 40 minut na nogach do Zakopanego. Na Krupówki można w każdej chwili podskoczyć. Na Gubałówkę w 20 minut, choć młody to i z 15 zdąży. Na Wiersicki w pół godziny, a i do Kościeliskiej Kiełchota nądzie zajrzeć. Ino z naszego zębu nie chce się wyjeżdżać, bo mamy tu wszystko, czego nam trzeba. Pięknie tu mamy dla małych i dla dużych. Każdy się czuje jak u sobie. U nas widoki są najpiękniejsze, a chce się żyć w takiej pięknej chałupie, co za chwilę będzie wyrychtowano.